Cześć, jest ze mną Andzia i Dawid. Mają wam do powiedzenia kilka słów.
Jest z nami Daniel.
No, właśnie ręka boli. No.
Hejka, jest z nami Daniel. Zapraszamy Was wszystkich serdecznie. Hejka, jest z nami jeszcze Daniel. Zapraszamy Was wszystkich na Festiwal Życia,
Który odbędzie się od 6 do 9 lipca.
W parafii Świętego Jacka w Gliwicach.
Dobra. W tym roku mamy misję do wykonania. 4 dni od 15 do 18 pilnowanie Najświętszego Sakramentu.
Zawsze zabezpieczaliśmy festiwal, w tym roku możemy w pełni w nim wziąć udział.
Wymagajcie od siebie, jakby... O nie, nie zapomnij. Wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali.
Słuchajcie, naprawdę potrzebujemy was tutaj. Zapraszamy was wszystkich do Sośnicy na Festiwal Życia, do naszej parafii.
6-9 lipca, bądźcie z nami. Czekamy na Was.
Zapisy na Facebooku.
Mundurówka! Au! Mundurówka! Au! Mundurówka! Au! Au! Au!